Zastanawiacie się, co będzie dzisiaj na matematyce. Otóż tak sobie pomyślałam, że bardzo lubicie różnego typu zagadki. I przygotowałam dla Was taką nietypową lekcję matematyki z zagadkami. Za chwilę będę czytała Wam pytania do poszczególnych zagadek, a Wy starajcie się na nie odpowiedzieć. Życzę Wam przyjemnej zabawy. Posłuchaj. Zagadka pierwsza. Ile jest uszu na rysunku? Policz. Tak, doskonale. Są 3 koty, a uszu jest 6. Zagadka numer 2. Jestem trzecim zwierzęciem w rzędzie, a po mnie są jeszcze 2. Ile jest nas razem? Dobrze, rozwiązanie to ptak. Popatrz, trzecie zwierzęcie to 1, 2, 3. A potem jeszcze są 2. A ile jest wszystkich razem zwierząt? Doskonale, na pewno odpowiesz dobrze. Zagadka numer 3. Ile masz palców u obu rąk? Zagadka numer 4. Widać 8 nóg. Ile to koni? Zagadka numer 5. W domu jest 6 nóg. Kto może w nim mieszkać? Zagadka numer 6. Na którym rysunku jest więcej jabłek? Zagadka numer 7. Których ogonów jest więcej? Psich czy kocich?
A teraz może ty spróbujesz ułożyć podobne zagadki. Możesz je nagrać, możesz poprosić mamę, tatę, żeby pomógł ci w zapisaniu, a jak się spotkamy, to zrobimy sobie taki dzień z matematycznymi zagadkami. Bawiłeś się dobrze? To cieszę się. Do usłyszenia.